Firma świadczy usługi inżynieryjne w zakresie projektowania, analiz, ogólnie wsparcia technicznego firm nie tylko z branży lotniczej, ale i ogólnie z branży przemysłowej. BELCAN ogólnie, my jesteśmy polskim oddziałem firmy BELCAN. BELCAN ma tak na dobrą sprawę ponad 50 oddziałów na całym świecie, zatrudnia ponad 10 tysięcy nie tylko inżynierów, ale ogólnie ludzi, którzy wspierają przemysł lotniczy, IT, przemysł ciężki.
Dzisiaj jesteśmy ściśle związani z branżą lotniczą. Pracujemy na komponentach silników lotniczych, ale równie dobrze mogą to być pozostałe jakieś takie moduły, mechanizmy ze świata inżynierii. No i sprawdzamy, czy te części po prostu wytrzymają, jak długo wytrzymają, kiedy należy je wymienić, kiedy należy zarządzić inspekcję.
Na pewno będziemy zatrudniać na stanowiska do grup, które już dzisiaj istnieją, czyli grupy projektowe oraz grupy zajmujące się obliczeniami wytrzymałościowymi, ale również będziemy rozwijać inne dziedziny związane ze wsparciem między innymi produkcji.
Mamy całe grono młodszych inżynierów, którzy z nami pracują. Oni cały czas się rozwijają, rozwijają się pod okiem i pod nadzorem kolegów bardziej doświadczonych. No i szukamy, tak.
tvpolska.pl. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.